Kolejny odcinek na Lublin, The Van. I dzisiaj jesteśmy znowu ze Staszkiem. Staszka będziecie widzieli bardzo często na tym kanale, ponieważ jest to kanał, na którym Staszek się bardzo nam uaktywnił.
Oj, aż za dużo chwilami.
Aż momentami przeraża mnie, że sam się pyta, czy jedziemy robić Lublina. Tak, no ogólnie tam sobie robiliśmy trochę wcześniej, ale nie chcieliśmy wam pokazywać tamtej strony, bo to bez sensu czas zajmowało. Dzisiaj plan jest taki, że robimy...
Lewą stronę domykamy.
Tak, zamykamy całą lewą stronę tutaj, to zaraz wam pokażemy wszystko, jak to wygląda. No i jeszcze dwa weekendy razem licząc z tym, czyli jeszcze jeden weekend następny, poświęcamy na blacharkę w tym miejscu, a potem jedziemy do mnie na działkę już. I będziemy miksować wam trochę te nagrania. Trochę wnętrza, trochę blacharki, trochę wnętrza, trochę blacharki, żeby nie było nudy.
I trochę mechaniki.
I trochę mechaniki, bo też jest co robić. Odkryliśmy dzisiaj dwie nowe dziurki. Dziurki. Dziury.
W sumie to jamy.
Jamy, tak, dokładnie jamy, ale to wam powiemy potem. No i co, like, subskrypcja i lecimy z tematem. Także zabieramy się za robotę, bo jest późno. Zaraz będzie ciemno.
Nie sądzę.
Jest 17 prawie. Dobra, także lecimy z tematem.
Aj tam.
Jej. No dobrze, mamy lewą stronę. Ja teraz oddaję głos Staszkowi, bo Staszek wam opowie, co tu będzie dzisiaj robił.
Od której by to strony zacząć? Może zaczniemy sobie od tych przesympatycznych drzwi. Nie dość, że tutaj, jak w poprzednich filmach widzieliście, zostało rozcięte, bo już było skorodowane, to jeszcze nam doszła taka sympatyczna rynienka, która trochę przestała tutaj na rogu istnieć. Niby można byłoby ją rzeźbić i kleić, ale stwierdziliśmy, że jednak wstawimy nową
Oczywiście, nie ma sensu. Więcej nam zajmie dorzeźbienie tego kawałka, niż wstawienie nowej rynienki, która posłuży na lata.
rynienki, która teoretycznie powinna wytrzymać drugą młodość Lublina.
Tak, no dobrze. To jest pierwszy temat. Drugi temat.
W ogóle to mieliśmy tak reparaturkę, która była fizycznie do samego wlewu paliwa, ale teraz jak tak patrzę, to nie wiem, czy nie zrobimy to z jednego arkusza tutaj całej tej wstawki, bo sama, powiedzmy, tutaj, sama strefa wlewu paliwa i korka wygląda całkiem ok.
Tak. Jest okej. Tak, tam nie wsadziliśmy po prostu.
Tak. Więc myślę, że tutaj nie będziemy się rozdrobniać na mniejszą reparaturkę, tylko zrobimy
Z jednej.
z jednej dużej.
No i tak tu te wnętrza wszystkie, tak.
Całe to wnętrze i tak, i tak trzeba wyrwać, wyciąć, bo no widzicie, mamy większe tu stężenie rdzy jak blachy.
Tak. No i idziemy dalej, mamy to duże połacie.
Jest ten, poszycie ściany bocznej. Jak widzicie, tutaj też bardzo przestał istnieć.
Niestety. No i tak idziemy tak do samego końca i dochodzi nam ten fajny element.
Zwany również reparaturką błotnika, którą widzieliście na innym filmie, tylko że z drugiej strony i trzeba będzie trochę się pokopać z koniem, żeby ją spasować.
Tak, dlatego wam tego nie będziemy już pokazywać raczej. To już na filmie ominiemy, bo było już na tamtym. Chyba że pokażemy to w inny sposób, zobaczymy. Może pokażemy dokładnie, jak to wygląda spasowywanie tego.
Ta reparaturka się kończy nam tutaj, widzowie.
I dochodzi nam narożnik.
I potem mamy narożnik i tutaj przykryty pokrowcem pas tylny, który też trzeba będzie wymienić, bo powiedzmy delikatnie też uległ biodegradacji.
Dokładnie, ale pas tylny robimy w następnym odcinku.
Ale to w następnym odcinku.
I to będzie ostatni odcinek z tego terenu.
Z tego miejsca.
Z tego miejsca. Potem już będziemy wszystko robić u mnie na działce, bo już nie będzie aż takiej potrzeby, żeby to tutaj trzymać. No dobrze. Także my nie przedłużamy, zabieramy się za robotę, bo jak widać jest co robić, ale jest szansa, że dzisiaj to ogarniemy. A jak nie, to troszeczkę jutro.
Tutaj ten weekend.
Znaczy dzisiaj w ten weekend, tak, no że troszeczkę będziemy to ogarniać. No dobra. No to zabieramy się za robotę i do zobaczenia w kolejnej scenie. Spróbujemy nagrać troszeczkę jeszcze tą kamerką. Będziecie mieli ujęcia z głowy Staszka, jak będzie spawał. Wyobraźcie sobie Staszka z kamerą na głowie.
A przynajmniej spróbujemy.
Spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli będzie wyglądało ok, to w materiale zamieszczę nagrania z niej, jeżeli nie, to nie. Bo to jest pierwsza kamerka, która nagrywała na tym kanale. <laughs> A teraz jest trochę lepsza. No, dobra, także trzymajcie kciuki. Jeżeli wam się spodoba, to dajcie oczywiście lajka. Napiszcie w komentarzu, że tak, chcemy więcej ujęć z głowy. Takich szczegółowych, bo tak naprawdę ja nie nagrywam. No bądźmy szczerzy. Ja nie nagrywam wszystkiego, co Staszek robi. Taka prawda, nie Staszku?
Tak.
Nie nagrywam wszystkiego, co robisz. A potem się denerwujesz, <laughs> że nie nagrałem.
Czy ja się denerwuję? Nie.
A ta kamerka wam pokaże, co Staszek widzi, kiedy spawa. Czyli raczej nic nie widzi. <laughs> No, dobra.
No zobaczymy.
Zobaczymy, mówisz.
Się okaże.
Się okaże. Dobra, bo kamera się na mnie fokusuje. Także, no idziemy robić. Nie ma co gadać. Like, subskrypcja, pamiętajcie.
Odkryliśmy, że ten Lublin to już <coughs> kiedyś zaliczył jakiś remoncik.
Delikatny, możesz pokazać.
Delikatny. No tutaj były generalnie, widzowie, jak popatrzycie, ze 3 warstwy blachy. Ale to jest pikuś. Tutaj generalnie widać, ile było różnych warstw. Są ze 3.
No jest pierwsza, druga. No trzy są, trzy są.
I 3. Są ze 3.
I kit jeszcze na tym.
I na tym kitu dużo.
No, a tutaj było blisko zbiornika, serio powiedział, ojej, tu jest zbiornik.
Nie, bo zapomniałem o tym, że to jest zbiornik.
Ale nic się nie stało. No, tu mamy, tu oczyścimy, bo to jest ładne, to nie jest żaden tylko nalot.
Było chyba w miarę daleko. Tak.
I wstawiamy element, na szczęście tu mamy odnośniki. Dokąd mamy to wstawiać.
Czego nie można było powiedzieć o tamtej stronie.
No nie, tutaj to jest kurde naprawdę dużo mniej roboty. Naprawdę to jest dużo mniej roboty niż tam. No tylko znowu ono się zejdzie przy tamtym panu na samym końcu. Nie, no dobra. Także działamy. Wstawiamy panele. Te wewnętrzne na razie. Ich na szczęście jest mało, bo to jest ile no?
Tak.
1,5, 2 centymetry.
No nieduże wstawki wymaga.
Na szczęście. No dobra. To działamy. I uwaga, moi drodzy, to czego nie było z tamtej strony, mamy wspornik. Staszek był w szoku, jak zobaczył wspornik. Po prostu zachwycił, jakby nie wiem co zobaczył. Ale jest wsporniczek. I fajny.
I to taki całkiem cały.
Całkiem zdrowy, naprawdę całkiem zdrowy. Tu oczywiście odrywa teraz Staszek tą całą resztki tego wewnętrznego poszycia.
Resztki. Bo ono było fabrycznie tutaj zgrzewane.
Tak. Ciekawe, na ilu filmów powiedzieliśmy, że Lublin był fabrycznie zgrzewany. Ale będziemy wam to mówić do znudzenia. Lublin fabrycznie był zgrzewany. Tu nam lekko się tylko wspornik ten drugi rozleciał od nadkola. To jego odnowimy. I tyle no. Tu na razie wygląda to całkiem nieźle. Mówię, ta strona nas zaskakuje. O ilość elementów, które przetrwały. No nie mówimy o tym. <laughs> Bo to jest fajne. Fajna dziurka się nam zrobiła. Taka malutka. Poprawimy. Potem się założy te plastikowe nadkola. To nie będzie to tak gniło. W takim tempie przynajmniej. Bo to typowo zgniło właśnie przez to.
Będzie trochę...
A cały ten panel mamy cały. Tamte panele mamy też całe. Więc na luzie to odbudujemy to.
Zbudujemy te polskie maszyny.
Tak.
No, ale powiem wam, on odpalił od pierwszego, 2 tygodnie nie bo ja go w zeszłym tygodniu nie odpalałem. Odpalił od pierwszego bez użycia gazu. Wow, po prostu to było tak piękne, że aż nie powiem co. No, dobra. Dobra, działamy.
A tak, żeby było ciekawiej, zjebała nam się szlifierka. Tak definitywnie trzeba było zrobić małe januszyzm i teraz szlifierka wyłączy się wyłącznie z gniazdka.
Tak, ona może być cały czas tutaj na pozycji wyłączonej i tak się uruchomi, bo ma po prostu obejście.
Tak.
Staszek zrobił na szybko obejście, żeby dało się z niej korzystać. No ale to nie jest na tyle upierdliwe.
Podróbka Celmy.
Podróbka Celmy. Tak.
To tylko dystrybutor, nie producent.
Nie kupujcie. No, dobra. Działamy!